Nie ma miłości bez szczerości i wzajemnego szacunku. Musisz ustalić własne kryteria zdrowej relacji, zapewniającej ci dobre samopoczucie, a następnie nauczyć się tak postępować, aby obie strony je respektowały. Czego oczekujesz od związku? Wybory, których dokonujemy, wynikają z szacunku dla ciebie lub poszanowania naszych wartości. Dopóki twoja samoocena nie osiągnie właściwego poziomu, opieraj się na wyznawanych wartościach, szacunku, dowcipie, inteligencji serca, życzliwości. Chciałam jeszcze raz to podkreślić i jeszcze raz przeczytam, bo to są ważne, ważne sprawy. Dopóki twoja samoocena nie osiągnie właściwego poziomu, opieraj się na wyz- wyznawanych wartościach, szacunku, dowcipie, inteligencji serca, życzliwości, zdolności do dzielenia się, uczenia, myślenia, ewoluowania. Po co masz tracić czas z osobą, która ma inną hierarchię wartości niż ty? W związku ważna jest szczerość. To pojęcie zasługuje na chwilę refleksji. Często bowiem pojawia się podwójny paradoks. Z jednej strony wymagamy od partnera całkowitej szczerości, ale nie chcemy usłyszeć prawdy i wolimy przełknąć każde kłamstwo, które zmierza do tego, co mamy, w co mamy ochotę uwierzyć. Z drugiej okłamujemy siebie. Na przykład udajemy, że związek, w którym tkwi, tkwimy, ma same zalety, chociaż wszystko wskazuje na to, że coś w nim nie gra. Szacunek jest niezbędny również w miłości. Nie ma miłości bez szacunku. Kłopoty zaczynają się w chwili, gdy potrzeba miłości jest silniejsza od potrzeby szacunku, ponieważ nie sposób kochać kogoś, kim się pogardza. Jeśli zgadzasz się choć na, jeśli zgadzasz się chodzić na czworaka i szczekać, aby mi się yy, przypodobać, jak mogłabym potem żywić do ciebie dość szacunku, aby cię kochać?
Właściwie pojmowanie szczerości i szacunek w pierwszej kolejności odnosimy do siebie. Obiecaj sobie, że będziesz z gruntu uczciwy i będziesz odnosił się z respektem do siebie przez cały czas trwania relacji.